Siemanko, z tej strony Konus dziewięćdziesiąt osiem.
Anus.
Ale się, ja! Dobra, jest dzisiaj ze mną Kajman,
Siemano.
Kajtek z Majtek.
Loxis, taki co lubi banany i cheaterów, Squeak, krzycz Squeaku!
Siemanko. <laughs> Dzięki.
Nie.
Quick, quick!
Squeak, squeak, squeak. Jest ze mną również Rafi dziewięćdziesiąt osiem.
Rafi spod polany.
Dobry.
I jest ze mną drabina zwana Leader.
Po co ty mówisz dziewięć osiem?
Są, są drabiny.
Jak ja, ja zawsze się obrażę, bo
Skąd ty jesteś?
Konus dziewięć.
jesteś ostatnio mnie wymieniłeś i jeszcze raz.
Dobra, gramy trzy, dwa, jeden, Konus na resztę świata, jedziemy z
Konus masz
Gramy.
koksem.
małego.
Komuś śmierdzi.
Squeaku lubi małe dzieci.
Ło, ło, moja, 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 moja!
Moja, moja,
Moja.
Pewnym rowerem.
moje, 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 moje.
Podaj!
Bajeczny.
Dobij, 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 dobij!
Nie!
Jaki zes!
O, to za kaleka, Boże.
To za konus.
Przecież to nie ja.
<laughs> Zderzaki
To byłem ja.
Rafi snajper.
latają po świecie.
Tylko konusy tak potrafią.
No.
Dobra, dobra!
Po bramce.
No nie, nie,
A,
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
nie, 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 nie.
konusy, konusy.
Filip, nie rób tego.
No!
Jaki zes!
A ja idę na trybuny.
Tylko, tylko reszta świata tak
Jestem na trybu...
Ja zaliczyłem
potrafi.
A jestem na trybunach, jestem na trybunach, będę kibicował.
trybuny.
Ty jesteś z nami czy z nimi? Z nimi, dobra, to możesz stać tam.
Ej, a jest...
Do końca meczu nawet.
<laughs>
The fuck?
Jestem na trybunach i
Kauman.
What the fuck, Boże.
kibic wchodzi na me do mecza, będzie faulować wszystkich.
Co jest, yy, Squeaku?
Krzycz, Squeaku! Nie w tą stronę!
Dokładnie.
Czemu ty w tył to robnąłeś?
Dobra,
Jezu!
To za Kajman.
dobra.
Kajman! Masz bana!
Dobra.
Kajman, ty drewutnio.
Był nie padł. Odkuje się.
Jakie drewno!
Pięknie.
Jaki gol!
Odkuje się.
Jaki gol!
Koła masz drewniane, zderzaki jeszcze bardziej.
O to chodzi. Faulujemy ich, hej, faulujemy, faulujemy.
Yy, Squeaku, gdzie jesteś?
Jaki to był gol, nie?
Przybij mi piątkę.
Gdzie jest? A nie, to Loxis.
Ej, no molestują mnie.
<laughs>
Zboczuchy jedne.
Uh,
Nie
I gol.
nie!
wierzę, że to
Nie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
strzelą, co za...
Dobiję, dobiję, dobiję.
To jak się podkręciła?
O!
Dawaj, Kajman, dobijaj, dobijaj.
Dobiję.
Kajman, ale to nasza baranka jest!
<laughs> O kurde.
Już wiem o tym.
Na
Poleciałem w
Ej, na
pewno?
niebo.
bramkę! Na bramkę.
Bo z tobą to różnie bywa.
Pedały jedne.
<laughs>
Rower ma tylko pedały.
Padł z...
No weźcie ludzie.
Rower i koniec.
<laughs>
I Squeak! Dobi, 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 dobi!
Squeak kuźwa naucz się jeździć.
O.
Ty drewniaku
Ja.
Ej.
jeden.
Squeak!
A.
Le lecę, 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 bo chcę.
Daj mi.
A.
Kajman, pójdź, proszę, pójdź. No nie. <laughs>
Lecę, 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 nie!
Nie ma lekko, koszta netto.
Poleciał.
No Kajman!
Po złoto, po medal.
Lecę w bramkę, bo chcę. Lol.
Lecę! jeden zero, gramy dalej.
Matko, lagi mam.
O,
Le leż tam!
Dawaj, go, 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 go.
Ludzie mi F P S-y nawet spadają.
Ja.
Go!
<laughs> Zezy, dawać, ruszaj się.
Ładnie. Dawajcie.
Go, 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 go!
Będzie brama, będzie brama.
Leć sama z gola, ja ich obroniłem
Ej!
Nie to jak?
jakoś.
Co za kaleki, Boże.
Bramkę.
Jak mój, jak mój team to przegra...
Tym autem się sterować nie da.
Jak mój team to, jak mój team to przegra, to nagrywamy jeszcze raz.
Gdzie jest ta piłka?
Nie, to jest, jesteś konus.
Nie!
O.
Nie ma!
Trochę honoru, dziecko.
No.
Powiedział ktoś...
Konus nie.
O, jest, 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 jest! Będzie bramka, będzie bramka!
Ta, będzie.
Ja dupa.
Chciałbyś.
<laughs>
Albo będzie, albo...
No musiał to zrobić, zrąbać.
O, przełóż.
Myślałem.
No naprawdę? Quick,
Idź sobie.
Było.
jesteś, jesteś niedobry, jesteś kurna jak sędzia Kalosz.
Nie, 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 nie. Dobra, jadę, jadę.
Poleciał w niebo.
Spokojnie, to... Kto to odbił?
Jechać.
Dzięki, Loxis.
Lejder, było to zostawić.
I do bramki.
Ja gram z
Do.
<laughs> No jaki fart.
Loxisem, nie!
O kurde.
No, sorry, Roxy nie Lejder.
Mówimy, że...
Gol! Wjechałem do bramki, to jest gol.
Konusie, ty śmierdzący.
Ugh! Nie trafił!
Co za...
<laughs> Jakie cuda! A to kon...
Trzeba przełamować.
Co za drewno, Boże.
A wiecie, kto tak potrafi tylko?
Loxis spadaj, bój, ty samobuje tylko umiesz strzelać.
Konus.
Tak, na pewno.
No nie, wcale!
Patrzcie na bramkę.
A kto strzelił?
Jaki
Ja...
Idealnie.
Jest gol!
ale okno.
Jezu!
Yeah!
Krzyczcie squeak!
Squeak!
Krzyczcie squeak.
Mówiłem, że w FIFA się nagrał, to mu
Squeak!
Masz małego.
będzie teraz dobrze szło.
<laughs>
A kto to strzelił?
Wiecie? Squeak!
Quick.
No kto?
Taka, taka pipa z...
A kto samobuja strzelił?
Kajman.
Ja.
Cicho, ja ich blokuję.
O!
Wrestling!
Wy wyznaczyłeś mi zadanie na ten mecz.
Wrestling!
O, shit, nie proszę.
Jaki zest. Dobra, ej,
Odkujemy się.
Quick z...
tam piłkę masz. Wysuń, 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 wysuń.
Kto?
Jaki typ.
Nie!
Jakie zezy, ludzie! Cztery...
Ciężko.
Gdzie jest konus?
Konu, lecę do ciebie.
To leć, leć.
Nie w tą stronę.
Uuu.
Drewniaki, a nie gracze.
No Loxis, ty najwięcej krzyczysz, a najmniej mleka dajesz.
No kto?
A!
No, jest, pięknie kto. No dobra, Loxis, zwracam honor w końcu.
Lok.
Patrz jaki shot!
Bo nie podskoczyłem.
Yy, Konus,
Dobry bramkarz.
Fu, szczęść.
yy, moim samobójem się nie denerwuj, i tak wygramy. Oni musieli dostać przewagę, żeby nie było płaczu, że nic nie strzelili.
Ja, każdy głupek traf,
Dobra, dobra.
Myślę i wymyślę.
każdy głupek trafia bramkę.
<laughs> Spoko. Nowe przysłowie P Z P N-u.
Już nie.
P Z P N, ty jesteś głupi, a nie P Z P N.
Czemu? No, to oni mówią do reszty świata przecież, no zobacz.
Dzięki, dzięki.
Hiszpania trafia bramkę.
Leć!
What?
No nie!
Leć! Nie!
Co za drewnie.
Kaleko!
Nie ma za co, Squeak.
Konus dmuchnął.
Kaleska!
Długą, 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 długą!
A! Nie pykło.
Długą wbij. Od ściany.
<laughs>
Wow.
Molestują nam naszych bramkarzy.
Długą zboczeńcu.
Nie, <laughs> nie trafiłem.
Dobij! Dobij! Czemu tego nie dobiłeś?
To za Rafi, Boże!
<laughs> Nie trafiłem.
Jaki drewniak.
Miałem asystę.
Leder, leder, nie trafisz, nie trafisz! Ła!
Co to było?
Ludzie, to jest faul zbiorowy, ja jestem poza polem.
O, ale dograłem.
Ja, trafił to.
Poza drewna, Jezu.
Ale
Lader.
Jak wpadło?
asysta. Asysta.
Kajman.
Mój gol! Pa!
No.
Mój gol, zobacz go!
Twój ban się zbliża. Do tego samobuja.
Mój gol!
Konus, jesteś do kitu.
Nie.
Wiecie dlaczego jesteście do kitu? Bo macie Konusa w teamie.
Strzeliłem bramkę, yeah!
No chyba nie. Ostatni mecz wygraliśmy, ile to było?
Bo mnie nie było.
Mama będzie ze mnie dumna.
Właśnie.
Bo ty gwałcisz moje dzieci.
Ała!
Boże, nie trafić tego, ja jestem ciota.
Uh, yeah!
No nie.
<laughs>
Konus, gratulacje, pierwszy ładny gol.
Ja pierdykam.
Nice.
No.
Brawo dla bramkarza.
Bijemy brawa!
W końcu coś trafił na pusto.
Yeah!
Nareszcie.
Yeah!
<coughs> Konus, gratulacje, na pustą trafiłeś.
Iskrą.
Jesteś spełniony?
No.
Ma, mama siebie będzie dumna z siebie.
No.
<laughs> Taki miał prezent pod choinkę.
<laughs> Ła!
<laughs> Jaki szaleniec.
Bum!
Macie małego, nic nie traficie.
Pół! Żryj to, Squeaku!
Kuźwa, wyświetlił mi się jakieś gówno.
Bum!
No faul zbiorowy, pedały jedne.
Ja!
Wyrażaj się.
Ej, nie zapomnij, to małe dzieci oglądają.
Stary.
No właśnie.
Zboczuchy niedobre.
Ty, ktoś tu zaczął strzelać chyba.
Murzyn!
Nie!
Boże, co to było?
Konus, gracie jeszcze?
No, gramy, gramy paka, siema.
Aha, siemanko. E, bo...
Nagrywam od nowa, bo...
Lader, kurde faul.
<laughs> Ja?
Można się dołączyć, czy nie?
Yy, no, chyba można, można. A nie, jak nie strzelą,
No kurna, no.
Trzech na trzech.
Ludzie, już to jest denerwujące.
to zabiję was.
Nie, bo jest trzech na trzech.
Ależ co jest denerwujące?
O! To zaraz, tylko jeszcze to gramy.
Nie!
Lecę!
To za drewniana piłka, Jezu święty.
Lecę! Lecę!
No nie!
Lecę!
Przecież ja to trafiłem! To nie moja wina!
W dupę komuś trafiłem!
To pan prezes Kaczyński!
Gówno prawda, a nie piłka.
Frankiego zaraz to gramy jeszcze w cztery na cztery wtedy.
Ej, no mama piłkę się
No! Nie, nie,
Dobij, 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 dobij,
Nie.
podaje do
dobij,
nie, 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 nie,
przodu i do tyłu.
dobij, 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 dobij!
nie, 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 nie!
Jest!
No nie.
Brawo!
Nie.
Odkułem się, mówiłem.
No dobrze, Kajmanie, zwracam jeszcze
I tak który to ominął, to Rafi.
Nie szło dać po gazie, żebyś e, styczkę walnął?
Rafi, ty drewniaku.
Uchsem, bo każdy głupek ma szczęście.
To co miał opony na, na co miał opony na zimowe zmienić?
Sliki, a nie. Na slikach by lepiej się trzymał drogi. I tak nic nie trafi, i tak, i tak, i tak. O Boże.
O fuck.
<laughs> Doktor. <laughs>
Co to było?
Ja nie słyszę, cały czas ktoś ode mnie coś chce.
Leci, no!
Nie patrz.
Kono, bo cię kochają.
Ja wiem. Ja wiem, ale nie mogę tego. No kurde, kto tam wybił tą piłkę?
Ale to szkoda, że to chłopy.
Że ktoś jedzie na nas.
Co?
Mateusz.
No kurna, lader.
Ale bo to jest śmieszne.
Drewniaku.
Mateusz.
Żołynia.
Gol, gol.
Nie!
Dostaw.
Nie.
Co, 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 co
Jest.
To za Rambo.
ja?
Nie twoja sprawa, Bambo.
No kurw, ja pierdzielę.
Jest! Gol będzie!
No!
Gol!
No nie, trafię w tą piłkę.
Pa, gol! Gol, gol, gol! Bum!
Gówniane to jest, no.
Bum, headshot!
Bardzo.
Jest gol, gol będzie, gol będzie, <laughs> gol, gol, gol.
Nie, samobuja nie może być!
Kajman został!
Nie może być
Zwolnij, zwolnij, zwolnij,
Jakim cudem u
samobuja!
zwolnij.
nas nikogo tu nie ma?
Nie, samobuja strzeliłem.
Słynny shot speed, pięćdziesiąt sześć zajechałem ze stanowiska.
Dobra, ja to walę, ja zaczynam grać taktycznie, ja zostaję na obronie.
A...
Mam szybsze auto, Konus.
No co jest?
No i widzisz, Konus, a ty wątpiłeś w nasze umiejętności.
Bo słaba, słama...
No, wiem. Przepraszam.
I pryszcza mam na czole.
Mm. No wciśnij, ej.
<laughs>
Bo jeszcze większy urośnie.
Jeśli...
<laughs> Boże, jaki Rambo, który.
Nie! Dawaj strzelą!
Bal!
No ekstra, Boże!
Brawo!
Jak nie mogę trafić tą piłkę, patrzę, jadę. Jak nie mogę...
<laughs> Drukarka się psuje.
Grają na farcie.
<laughs> Wyczułam i samu.
Piłka się zepsuła!
<laughs>
Kujek to na farcie.
No.
I tak ma małego. Lubi dzieci.
Okej.
Mały, ale wariat.
A nie, to Konus.
Ciekawi mnie, czy będzie hat-trick.
O Boże!
A jak ktoś zostanie na bramce.
No ja hardtricka może strzelę.
To nic nie da za bardzo.
Nie hard trick, tylko hat trick.
<laughs>
No mówiłem hat-trick.
No ale on powiedział hard, hard trick.
A, to musiałem pomylić, sorry.
No!
To za drewno, Boże.
Pierdzielona piłka.
Jaki jest? Puść, puść.
<laughs>
No co za ja miałem... Do strzału już ustawiony byłem.
Tu, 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 tu.
Wow.
Tu, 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 tu.
Tu, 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 majtki, tu.
Zostaw, zostaw.
Poleciały w niebo i...
Wyryj gruz, cyganie.
O,
Ej, to
Dzięki.
o, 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 elegancko.
ona...
To za... No nie, po prostu to za
Gol!
Moja
drewno.
Yeah.
asysta!
Dzięki, dzięki.
No to Ronaldo napisał gol. <laughs> Cristiano Ronaldo, gol.
Gol!
Ale takie...
Widzicie, kurde, magik normalnie przewidział to.
Oto nadchodzi Majki z języczkiem uwagi zrobi ci kiełbę we łbie nie gorzej niż dragi.
Wat? Jaki wariat.
A to biją się tam.
Komuś w dupę wjechałem.
Where is the ball?
Kajman, dolecisz, dojedziesz, dojedziesz.
Konos!
Jest!
Gol! Nie!
Chyba wrecking gol.
No dzięki!
Kono, nie, Loxy, to przez siebie. Nie strzeliłem bramkę.
Co ty z tą piłką robisz?
Jaka beka.
Nie, jechać do tego, szybko!
Tata będzie.
Patrz, Kajman trafi, Kajman trafi, Kajman trafi.
Nie, nie. Ale wycofam, wycofam.
O Boże.
<laughs>
Ktoś mi...
Wycofał.
Dobij to!
Squeaku dojedzie.
Dobij to!
Squeaku teraz.
Yeah.
Jezu!
Jest, asysta.
Lo...
Drewniaki jedne.
Loxis, ty jesteś, no e, o, ty wszystko trafisz. Ty tra...
No ja mam skilla, nie?
Ty trafiłeś na...
Asysta. Dla mnie asysta.
Ty trafiłeś na... Loxis potrafi nawet trafić muchę z R P G.
<laughs>
<laughs>
Raz Jetta ściągnąłem z R P G.
No jet, ale nie muchę.
No Squeaku! To jest faul zbiorowy.
<laughs> Gangbang.
Patrz, patrz!
No w dupę!
No nie.
Jaki forciorz!
Wow, jaki fuks.
Jaki gol, patrz! Patrz, patrz na powtórkę, patrzcie na powtórkę, to trzeba...
Bramkarz.
Odwal się do bramkarza, bramkarz nie skacze tak wysoko.
Ko
Uff.
Bramkarz.
Kajma sobie leci.
Jak się piłka zawinęła, masakra.
Jaki fuks. Jaki fuks.
<laughs>
No nie!
Jezu.
Lader.
Ładnie.
Lader. Uciek lepiej uciekaj.
Te, nie wjeżdżaj mi, nie wjeżdżaj mi w dupę.
Jakie trololole.
O. Dawaj, dawaj, brama.
No jaki Żyd!
A, w dupę komuś wjechałem. A.
No mi akurat. No nie! Pieruny.
<laughs> Lady.
O, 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 o!
Gol będzie.
Uuu.
Nie!
Uuu.
Boże!
Kaj, wy macie bramkarza.
Nice, nice.
My nie mieć bramkarza.
Wymierzone. Jak w bilardzie.
<laughs> Teraz my zaczynamy, wy nie dobiegacie do piłki.
<laughs> Ale ja chciałbyś.
No, no bo tak się zaczyna, geniuszu.
Dobra, to zaczynamy grać w rugby chyba,
Nie tutaj, nie tutaj.
Jak ja gram, to nie ma żadnych zasad.
panowie.
Anarchia!
O, o!
Ech.
Spokojnie, Squeak wróci.
<laughs>
<laughs> Jaki dumny. Nie! No, Squeak wrócił i bramka będzie za chwilę.
Bum!
Nie, no,
Boże, molestują mnie tu.
pięknie, tego tutaj z bara. O, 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 o.
Wow! Ja nie wiem, co się dzieje na tym boisku.
Kajman?
Jadę do piłki jak Żyd.
<laughs> Dzięki.
Co ta piłka robi?
O Boże!
No nie, nie, nie.
A ja nie mogę.
<laughs> Co ty robisz?
Idźcie do bramki, do bramki!
Gazuj do tego. O, leci. Turla się? Nie do turla się.
Hopsa, hopsa, trole dropsa.
O, o. Leci, leci.
Nie!
Nie w tą stronę!
Dobra, dobra, luzik,
<laughs>
Całej pary.
luzik. To, to jest skill.
Wybij to, wybij to!
No nie.
Szybko, szybko.
Kajman, dobi, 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 Kajman.
Ja!
Nie
<laughs>
Nie weszła!
zdążę.
LOL!
No nie.
Nie!
Nice!
Eee.
Ja ucieszę ja. Jest Konus.
Konus Bóg się szczęście.
To no, patrz, weszła!
No ja wiem, że weszła, ale ja dobiłem, musiałem dobić.
No bo ja też ja miałem to samo.
To jest żałosne.
Bo to, to był Bóg po prostu, ale twój gol zaliczam jako twój.
Ja, dupa! Nie ma żadnego gola.
Hard tricka mam.
Nie ma żadnego gola.
Już trzy bramki strzeliłem, nice.
Dupa, nie ma.
A ja dwie.
No i ja też dwie.
Harda mamy.
O, umiecie tak tyłem.
Bum! Bum headshot, bum headshot.
Nie w tą stronę, ludziska.
Będzie brama, będzie.
<laughs>
Ja dobiję!
Nie w tą stronę! Pacany.
Gdzie ta piłka? No, ludzie, zdecydujcie się, gdzie ta piłka ma być,
Boże!
Weźcie, dobij, dobij.
po lewej czy po prawej stronie.
Nie.
Nie.
No!
Ja.
Jakie farty. Zmieńcie sobie niki na farty.
<laughs>
Puść, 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 puść.
O!
Ciągle mówisz, żebym puścił.
To się pusz- puszczasz się.
Lader ciebie jak się uderza, to ty się nie, wywró- nie wywracasz.
O kurde, a ja bym to idealnie pyknął. O.
Nie.
No to we mnie wjechał! Ej, no decydujcie się, czy po lewej, czy po prawej stronie ma być ta piłka.
Na boisku.
<laughs> Po tej, po tej.
Pokątnej.
Na pokątnej, tak? Harry Potter.
Znów delta ujemny.
O Boże.
Gdzie ja pojechałem?
Jadę, jadę, jadę! Zostaw mi tą piłkę! Nie! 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 Nie!
No, ty śmierdzielu, który to?
Konor.
<laughs> Zgadnij.
No!
Ten wysoki. <laughs> No nie.
No Boże.
Ty chcę powiedzieć, słuchajcie.
To było chamskie.
Ej, to co to było?
Lader no.
Dawaj.
Ja nie umiem, nie umiem, nie umiem trafić tej piłki.
Jedziesz, jedziesz, malina!
Co wy robicie z tą piłką?
Jak taką piłkę nie umiem trafić, to ja
Gratuluję
Jeżdżą.
nie wiem co jeszcze nie umiem trafić.
Budowa. O, jest, ładnie.
do, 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 do...
Słuchajcie, mamy trzy
Nie myślę.
Bo ja...
minuty.
Kuźwa no.
<laughs>
Spokojnie.
Lader ciebie się uderzyć nie da nawet, przenikam przez ciebie.
<laughs> Zbugowany ty.
Ej, pomóżcie mi, co ja zrobiłem coś.
No to komu?
Dobra, poszła.
Zrobiłeś coś z Keganem?
Wyleciała.
Nie, z Ewcią.
Dzięki za info. Na pewno przekażę jej kondolencje.
Aha, dobra. Będzie.
Nie!
Ale blisko.
Oj, prawie.
Dobij. Aj.
Aj.
Nie, nie.
Dobij.
Wybić.
Leci! Nie ta strona!
Box jest?
To jest. To nie ja.
I ta strona.
Pójdź, pójdź.
Bum! Bum headshot.
Patrz.
O, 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 o!
Cholercie.
Bum headshot.
Dobij to.
Woo!
Dobij.
No ja ich ci blokuję, czemu nikt nie strzela z bramki?
Jaka pała!
Ej, zobaczcie jak ja jestem. Dobra, już nie jestem. Bum headshot.
Ty mówisz boom headshot w, w grze, w której headshotów nie ma, what the fuck.
Brawo.
No, nie ma kół nawet, no, nie, nie ma kierowcy.
Bo palę... Jak kogoś...
Ro, bo Roja ogląda.
Powiem ci, jak,
Będzie. Nie, nie, nie.
Nie wejdzie.
jak kogoś walnę, to jest boom headshot.
Nawet jakbyś w oko walnął. Nie, jak, nawet jakbyś w dupę walnął, to by był headshot.
Oko.
Nie, w, du w dupę to coś
W oko to raczej
Dup headshot.
innego.
headshot.
No, niektórych różnic nie ma z niskiej jak u ciebie na przykład.
No.
Nie!
O, <clears throat> prawie samobój.
O. Moja! Moja! Bum!
Ktoś od kogo, od kogoś, lol.
O, o! Faster!
Spokojnie.
Jakie drewno.
Bum headshot.
Konus drewniaku.
To ty strzelaj przecież.
Dama.
No to nie ja dotknąłem tej piłki.
Nie wcale.
Ty.
Jadę! Podaj na drugie skrzydło!
A Damian Pawła.
Drugiej.
Rogale na dłuższy słupek.
O, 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 o.
Ja niszczę.
Spokojnie.
Ale to nie...
O Boże.
Ła, no, nie, a,
Konus
A nie ta bramka!
mogłeś puścić.
A ja nie wiem, która to nasza bramka, która z kogo.
Tam.
Dobrze.
Geniuszu, popatrzcie na mapę.
Ma mapę masz.
Konus wybij to!
Już to nie ja.
Do
No co za
Dobre,
swojej bramki!
drewno!
Kajman. A, ty fajnie.
Dobrze, że się zatrzymałem.
Śmierdzące.
<laughs> Jak to wykręcił?
Jedź, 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 jedź.
O, o.
No nie w tą stronę.
Nie! To
No dobra
No nie, ale
jak to na mnie nabił.
właśnie.
wywaliliście.
To było chamskie.
Minuta, ej.
O Boże.
Wow!
Nie.
Gol.
O,
Jaki
No nie
ładnie.
shot Konus zrobił?
Nie!
wierzę.
Co to?
Jaki...
To
Ko Kajman,
Ja.
za...
Kajman.
jaki shot? Z backflipa żeś zrobił.
Kajman ładnie.
<laughs>
Nabijają na farcie.
No.
To się nazywa bramka.
No.
Boże, jak mnie gardełko boli.
Jeszcze wyrównali.
Ej, dajcie nam fory.
Loli lol.
Ej, dajcie nam fory może, nie?
Chciałoby się, co ma się tego skelenia?
To ja dojdę do nich.
Nie.
Się spinasz tak głośno, że się na grze nie mogę skupić.
No w dupę, no, Kajman.
No, on nie robi w dupę.
To z Boże, nie Kajman, tylko Squeak. Faul taktyczny. Nobie jeden.
Nie.
Najpierw uświadomij sobie, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak
Nie, wcale, na naszej połowie.
Wow.
faul.
Tak jakbyś chciał.
I nie ma czegoś takiego jak noga.
Sędziowie niczego nie widzą.
Ręka chyba.
Tutaj to, tutaj to było zderzak koło.
Niestety Konus takich sędziów zatrudnił, którzy nic nie widzą.
Nie tak.
Jak krzyk. Krzyk ulicy.
Strzelaj to.
Trafi.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Liczę na samobója.
Dlaczego to się nazywa reszta świata, a nie inwalidzi?
Który to drewniak?
Ej, to nie umiał tego trafić.
Jakie drewniaki, Boże.
Co?
Eee, bo jakbym nazwał inwalid, to by nie chciał bić.
Inwalid team.
No.
Potrafi.
No nie.
Uhuhu. Ej, mam
No nie.
I byłaby brama.
rozmatkę.
Jest, wygrali.
Woohoo!
Patrz, nagraj mi, nagraj mi.
Ej, pomóżcie mi stanąć.
Nagrywasz, nagrywasz?
Konus nareszcie nagrałeś mecz.
No, nareszcie cały mecz.
W końcu coś wygrałeś.
Nie wrzucać go, bo przegraliście.
<laughs> Nie, jeszcze jednego
Pierwszy raz w życiu Konus coś wygrałem.
I to na farcie.
nie.
Bo sobie nie trafiłem.
Bo tak to musieli używać cheatów, jeszcze innych dodatków.
Ja nie muszę, mam cheatu.
Chodźcie tutaj na poprzeczkę.
Jak to nie?
Czekajcie. Chodźcie, ej, niebieskie konusy.
Zrzucę go, zrzucę go.
Nie, no nie, no ty
To nie ja.
pajacu, ty.
Konus ty drewniaku.
Gramy w berka?
Tak, konus to berek.
Dawaj.
Dobra.
Berek.
Rafi.
Ale to nie.
Berek.
Ja jestem Berkiem.
I mogę z wami?
Tylko, żeby tylko jeden się...
Dawajcie w berka gramy.
Rafi Berek.
Berek.
Słyszycie? Zróbcie arenę treningową.
Okej, już cię, już cię otargałem.
Arena
Nie.
O, ale...
treningowa i wszyscy, jeden typek będzie w jednym teamie, a wszyscy go gonią, rozumiesz?
No.
No dawajcie.
To jest Berkiem.
Dobra, L, szybko. Aren... Y, dobra.
To ja będę berkiem.
Dawajcie.
Quick, ty jesteś na...
Trening, hasło P Z P L, dobra, dawajcie.
siedemnasta.
To bardziej gramy na zasadzie, że każdego muszę wykasować. Jak ktoś dostanie, to wyskakuje za T.
No, no ty jesteś tym.
Nie, właśnie nie, można uciekać przecież. Normalnie gramy i ganiamy się.
Aha, no w sumie mogę się odłączyć, to luz, dobra.
A nie, to, a to nie, to nie, treningowa nie może być.
Gol!
Może być. Możemy się uderzyć wtedy?
No też gol, nice.
Nie, nie możemy.
Ej, kto jest Berkiem?
To dołączcie do tej sesji tej samej.
Kto jest Berkiem?
To nie, to weź team ustaw, że jeden na ilu?
Nie. Ta...
Na czterech?
Ale co to, będziemy się zmieniać cały
Ej, ja jestem Berkiem.
Na pięć.
czas? Proszę.
Ja jestem Berkiem.
No.
Berkiem jestem.
Nie.
No ale jak?
Ja jestem, bo już wcześniej ustaliłem.
Nie, nie ma sensu.
Bum!
Dobra, nie, to ja kończę nagrywanie. Siemanko, widzimy się w następnym odcinku pewnie z Kalofa.
On kłamie.
Może się Konus w końcu umyje.
Którego wrzucić za cztery tygodnie? Hmm.
Nie, za miesiąc. <laughs>
No to cztery tygodnie powołań.
<laughs>
Zobacz.
Fuck logic, man.
Uuu.
Na następne święta.
Uuu.
Tak, na, na Wielkanoc.
Ej, chodźcie na, chodźcie się na trybunach pożegnamy może, nie?
Wow.
No, ale chodźcie na, na bramce wszyscy się. Ej, nie.
Tutaj, patrzcie, tutaj wiedźmy.
Na, na bramkę wjedziemy wszyscy. Wszyscy na bramkę.
Patrz, tu, tu.
Na bramkę wjedziemy, no. <laughs>
Na której to arenie było, bo wyszłem?
Wszyscy wjedziemy.
I co, Konus, tak żeś na mnie narzekał.
Patrz, nie tak wjeżdżacie, nie tak.
Cicho.
Z boku, patrzcie.
W dupę wjechać na tą bramkę nie mogę.
Słyszycie?
Na której to arenie było, bo wyszłem?
Nie pamiętam.
Nie.
Bum.
Wyszedłem, kaleko.
Zamknij się. Możesz ryj jak kaleka.
<laughs> Co za drewno.
Wszyscy podpadali. Gdzie Squeak?
Ja <coughs> jedyny zostałem z Słowiakiem.
Ej, no nie!
Kaka se przeleciał.
No brawo, Konus, brawo.
Ej, mo...
O kurde.
Konus, co ty robisz?
Chodźmy na Daisy.
Ej, zaraz spokojnie.
Ej, no nie!
Dobra, no to my się z wami żegnamy.
Nie!
Siemanko, do następnego odcinka.
Brawo, Konus, brawo.
Czekaj, muszę wjechać!
Widzimy się w następnym odcinku. Też pewnie z piłki nożnej.
Jest, udało mi się to wjechać.
No nie, później będzie z Kalofa, z piłki nożnej, takie tam bajery.
Z...
Też bajery.
No, za pół roku coś
Z L
Za pół roku.
nagram.
S-a.
To też, ale to już chłopaki.
O, udało mi się. Yeah!
Nie.
Narka.
Narka.
Ro robię